Maja i Minizaury i Kto to gada wydawnictwa Egmont. Jest to czwarty już tom serii, którą wiele lat temu moje dziewczyny sobie upodobały. Długi czas nie było kolejnych części, ale wreszcie się pojawiły i teraz mamy już czwarty tom serii. Maja i Minizaury jest to opowieść o dziewczynce, która pewnego dnia znalazła takie mini dinozaury, można by rzec. Właściwie to one dotarły do jej ogrodu, no i tak się spotkali. W tym tomie Velo zostaje uprowadzony i minizaury wraz z Mają ruszają mu na ratunek. O, trafił do laboratorium, więc no nieciekawie się zapowiada perspektywa jego funkcjonowania tam, ale dziewczynka go oczywiście nie zostawi. Niestety reszta minizaurów również wpadnie w pułapkę. Tutaj możecie właśnie to zobaczyć i cała nadzieja będzie spoczywała w dziewczynce. Komiks jest bardzo wciągający, lektura tej serii sprawia nam ogromną przyjemność. Myślę, że miłośnicy dinozaurów przepadną w tej serii, bo mimo że nie ma tutaj takich typowych tych y, y, wielkich gadów, to jednak te małe dinozaury tworzą tak fajny klimat. Jest to komiks pełen humoru, pełen zabawnych sytuacji, niesamowicie przyjemnie się go czyta. A więcej zarówno o tym, jak i o innych komiksach z tej serii przeczytacie na blogu. W opisie do filmu jest link do I Kto to gada, ale we wpisie o I Kto to gada znajdziecie również linki do poprzednich części i koniecznie tam również zajrzyjcie, bo są to super, super komiksy.